TVG-9, Klaudiusz Wesołek. Mówiłem jakiś czas temu o związkach endecji i narodowców z masonerią. Teraz TVG-9, Klaudiusz Wesołek. Mówiłem kiedyś o związkach endecji i nacjonalistów z masonerią. Teraz chciałbym chwilę uwagi poświęcić Piłsudczykom. Najpierw sprawa samego Piłsudskiego. No teraz popularne się zrobiło obrzucanie jego błotem i przyklejanie mu różnych etykietek, między innymi etykietki masona. Ale ja no trochę poczytałem ludzi, którzy profesjonalnie się zajmują sprawami masońskimi. I ani u masonów, ani u zwolenników masonerii, ani u przeciwników masonerii żadnej informacji na ten temat nie znalazłem. Nigdzie nikt nie mówi o Piłsudskim jako masonie, także dopóki jakiegoś no, solidnego opracowania na ten temat nie przeczytam, to uważam, że masonem nie był. Natomiast faktem jest, że w pewnym momencie, kiedy no, tam doszło do niego, że no, masoneria to są wpływowe układy, polecił swoim ludziom zapisać się do masonerii, wstąpić do lóż masońskich. No, do masonerii się nie zapisuje, tam po prostu proponują. No i akurat jego ludziom zaproponowali. Piłsudski kazał im tę propozycję przyjąć. No po to, żeby te masońskie układy wykorzystywać na rzecz Polski. Z punktu widzenia historycznego moim zdaniem był to wielki błąd, bo tam na pewno na krótką metę coś dzięki temu ugrał. Natomiast masoneria działa długofalowo i to generalnie w tej partii to nie Piłsudski, ale na dłuższą metę oni byli zwycięzcami i no, po śmierci Piłsudskiego no, coraz bardziej ci Piłsudczycy, którzy weszli do masonerii, byli wciągani w te układy. No, Andrzej Strug chociażby został wielkim mistrzem loży masońskiej. Natomiast no, byli tacy, którzy do końca próbowali tam zachować niezależność i nadal no, nie tyle służyć masonerii, co swoje wpływy wykorzystywać dla Polski. No moim zdaniem byli to przede wszystkim Walery Sławek i Bolesław Wieniawa-Długoszowski. No i jakoś tak się złożyło, że obaj zginęli śmiercią samobójczą.